Azura's Wrath to gra akcji wydana 21 lutego 2012 roku przez CyberConnect2 na PlayStation 3 i Xboxa 360. Cała fabuła zaczyna się od ataku obcej rasy na Ziemię, wcielamy się w jednego z generałów o imieniu Azura. W trakcie walki nasza córka Mitra wzmacnia innych generałów, korzystając z kosmicznej energii mantry. Azura po ciężkim starciu wraca na Ziemię, by spotkać się ze swoją rodziną, jednak szybko zostaje wezwany przez Imperatora i przychodząc na audiencję znajdujemy jedynie jego zwłoki, a strażnicy oskarżają nas o jego zabójstwo. Cudem udaje nam się uciec z zamku, jednak nasza córka zostaje porwana. To wszystko doprowadza głównego bohatera do wściekłości i za wszelką cenę starać się będzie uratować córkę, zabijając każdego, kto stanie mu na drodze. Tak więc sterujemy tytułowym półbogiem Azurą. Epizody bardzo przypominają kolejne odcinki serialu. Przed każdym startem pojawiają się napisy, kto za tym wszystkim stoi oraz wymieniają nazwiska autorów. Ciężko ten tytuł w ogóle nazwać grą, jest to raczej forma interaktywnych cutscenek przepełnionych quick time eventami. CyberConnect, tworząc tą produkcję, garściami czerpał z mitologii hinduskiej, buddyjskiej, mieszając to wszystko z elementami science fiction. Wiele akcji jest tu bardzo widowiskowe i niedorzeczne, dodatkowo każde starcie, jakie obserwujemy, podkręcone jest 10 tysięcy razy, a wiele produkcji ze swoimi widowiskowymi finałami nie dorównuje tu prologowi. Z początku na arenie zapoznajemy się z podstawowymi atakami, tworzeniem łatwych kombosów, poruszaniem czy lokowaniem na przeciwnikach. Walka nie jest zbyt skomplikowana i opiera się w głównej mierze na umiejętnym robieniu uników i wyprowadzaniu kontrataków. Wspinając się na kolumnę, rozmawiamy ze Złotym Pająkiem, który zadaje dziwaczne pytania i z pewnością ma to jakiś głębszy sens lub odniesienie. Wspinając się na górę pomiędzy wodospadami, kontynuujemy szlifowanie skilla, tłukąc piekielne małpiszony, odpalając na nich specjalne ataki, wybijając je w powietrze i szarżując. Na koniec przychodzi nam walka z samym mistrzem i poprzez naładowanie paska wściekłości wyprowadzimy widowiskowy finisher. Całe starcie wygląda jak Dragon Ball na sterydach, ale jest to dopiero wprowadzenie i nijak ma się do późniejszych etapów. W wielu momentach szarżujemy na przeciwnika, ostrzeliwując go jak w jakimś rail shooterze, wykonując jednocześnie uniki i wciskając klawisze w odpowiednim momencie. Często można odnieść wrażenie, że to tylko i wyłącznie widowiskowy interaktywny film, schematy starć z bossami zazwyczaj wyglądają podobnie, liczy się napełnienie paska wściekłości i wyprowadzenie potężnego ciosu końcowego, uczestnicząc jednocześnie w Quick Time Events. Niemniej jednak robi to wszystko piorunujące wrażenie, a szczena nieraz opadała mi, widząc, jak Azura chwyta olbrzymią rakietę i ciska nią w przeciwnika. Olbrzymi golem, zdając sobie sprawę, że przegrywa pomimo wzrostu, zaczyna przybierać coraz większych rozmiarów, stając się wielkości planety. W akcie swej desperacji stara się zmiażdżyć nas jednym palcem, ale niezmordowany obrońca ludzkości kontruje jego atak, ostatecznie unicestwiając zagrożenie. Z pewnością w siedzibie CyberConnectu prześcigali się, kto wymyśli bardziej przegiętą akcję i takich motywów jak ten będzie jeszcze więcej. Kontynuując przygodę, zmierzymy się z piekielnym słoniem, unikając zmiażdżenia przez jego kły, jednocześnie nie dając się zepchnąć trąbą.
Azura's Wrath to nie tylko sama walka, znajdziemy też motywy pościgowe lub całkiem rozbudowane segmenty ze strzelaniem. Moim zdaniem autorzy zmarnowali potencjał, ograniczając się tylko i wyłącznie do pojedynków z bossami czy starć na arenach. Próżno szukać tu jakiejkolwiek eksploracji, zbierania przedmiotów czy etapów podobnych do tych z God of War. Pomimo iż obijanie kolejnych potworów fajnie się ogląda, nie wymagają one od nas jakiegoś większego zaangażowania, a tylko i wyłącznie wciskania klawiszy w odpowiednim momencie. Odpierając ataki floty kosmicznej, niszczyć będziemy kolejne statki, odrzucać lecące w naszą stronę rakiety, aby po jakimś czasie wskoczyć w przestworza, próbując dostać się do kwatery dowódcy. Przeciwnicy dzielą się na kilka rodzajów, rozwalamy ich zazwyczaj zwykłymi atakami, niektórych jednak warto trzymać na dystans, uważając na pociski laserowe. Czasem oponenci zaczynają się powtarzać, jednak schemat zawsze pozostaje ten sam. W przerywnikach między epizodami możemy poczytać karty komiksu, jeszcze lepiej zagłębiając się w całą fabułę. Im dalej w las, tym gra staje się coraz bardziej chora i niedorzeczna. Przyzwyczaić trzeba się do pojedynków toczonych na przykład na Księżycu, w których to nasz mistrz wyciąga 100-metrowy miecz, aby przy okazji wbić nas nim prosto w ziemię, przebijając tym samym planetę na wylot. Biedny Azura też wielokrotnie traci ręce, co oczywiście nie przeszkadza mu na powalanie obcych wielkości budynku, korzystając ze swoich nóg i głowy. Mniej więcej w drugiej połowie otrzymamy możliwość sterowania Yaszą i wyprowadzane przez niego ciosy nieco się różnią, jednak są tak samo śmiercionośne. Produkcja wygląda naprawdę fantastycznie, cutscenki ogląda się jak dobre anime, postacie jak i areny złożone są z wielu detali i dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Większość ataków jak i finisherów stanowi niedościgniony wzór, kolorowe rozbryzgi i wybuchy zalewają nas co chwila, a poczwary wyglądają jak prosto wyrwane z piekieł. Kostiumy postaci jak i statki kosmiczne zostały bardzo ciekawie zaprojektowane, posiadają unikalny styl i bardzo mi się podobały. Dźwięk jak i muzyka to również kawał dobrej roboty, słychać m.in. chóry kościelne, utwory z Dalekiego Wschodu, przygrywanie pianina idealnie komponuje się z elektryczną gitarą, a rozbrzmiewające symfonie głęboko zapadają w pamięć. Dodatkowo wszystkie dialogi są nagrane, a aktorzy głosowi spisali się na medal. W trakcie samych starć bohater co chwila pokrzykuje, sapie ze zmęczenia, a otaczający wrogowie warczą w niebogłosy. Podobno produkcję Azura's Wrath rozpoczęto już w 2007 roku i chciano podbić nią cały świat. W moim odczuciu jest to jednak zmarnowany potencjał, gdyż brakuje tu jakiejkolwiek eksploracji lub innych czynności niezwiązanych z walką. Fabuła może jest dobrze napisana, a cutscenki przebijają wszystko to, co do tej pory widziałem, jednak to nie zmienia faktu, że grę da się ukończyć w zaledwie 5 godzin i jest ona dosyć schematyczna. Jeżeli ktoś lubi japońskie klimaty i anime, będzie z tego zadowolony, jednak innych zniechęcić może płytki całokształt i to, że więcej tu oglądamy, niż rzeczywiście uczestniczymy w przygodzie.